Dobrą tradycją kanału Zero jest to, że ludzie, którzy tutaj prezentują swoje poglądy, spierają się ze sobą i to dosyć mocno. W dzisiejszym komentarzu będę się spierał z panem redaktorem Dymkiem, twierdząc, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna i jest dumą, a nie wstydem.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bonuseria. Zgarnij nawet 1000 złotych. Tylko w STS.
Spotkaj się z ekipą Kanału Zero i gośćmi specjalnymi na Atlas Arenie w Łodzi. Rozmowy, zdjęcia, autografy i wiele, wiele więcej. Do zobaczenia. Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
Zbliża się wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, której ja kibicuję od wielu, wielu lat. Nie dlatego, że jestem wobec niej bezkrytyczny. Uważam, że wielkim błędem było to, że zaangażowała się ona w kampanię polityczną tymi billboardami, które niby zwalczały sepsę, a tak naprawdę były tak skonstruowane, żeby jednak można było je czytać politycznie. Pewne rzeczy powinny pozostać poza polityką czy ponad polityką. Tutaj się nie udało. Ale nie mogę zgodzić się z takimi twierdzeniami na temat roli Wielkiej Orkiestry, które są moim zdaniem manipulacyjne, które są powodowane chyba czymś innym, moim zdaniem nie racjonalnością, ale ideologią. Takie myśli znalazłem ostatnio w komentarzu kolegi z redakcji Kanału Zero, czyli redaktora Dymka, który próbował postawić dwa właściwie argumenty, najważniejsze, może trzy, ale dwa najważniejsze dotyczące WOŚP-u. Pierwszy taki, że to, co robi WOŚP, to kropla w morzu potrzeb.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zbiera około 200 milionów złotych rocznie. To kwota, która odpowiada 1 promilowi rocznego budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, który jest tysiąckrotnie większy. Wydatki NFZ-u w 2024 roku choćby wyniosą około 190 miliardów złotych. A zatem to, co podczas niezwykle nagłośnionego, medialnego, budżetowego, głośnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbiera akcja Owsiaka, odpowiada mniej więcej 8 godzinom funkcjonowania systemu ochrony zdrowia w Polsce.
To argument pierwszy. Drugi argument, że tak naprawdę działanie Wielkiej Orkiestry jest szkodliwe dla systemu ochrony zdrowia, dlatego że jak ten raz w roku wrzucimy do tej puszki 5, 10, 20 czy więcej złotych, to właściwie mamy poczucie, że jako obywatele mamy czyste sumienie, że już pomogliśmy ochronie zdrowia i już nic więcej nie musimy robić, a ona przecież leży i kwiczy. Trzeba jej pomóc, trzeba wprowadzić istotne reformy. Idea tego argumentu jest taka, że myślenie o tym, że WOŚP wyręcza państwo, powoduje, że my niczego więcej, jeżeli chodzi o reformy, nie chcemy.
WOŚP pokazuje i dowodzi i ugruntowuje w Polsce przekonanie o tym, że państwo nie działa, jest dysfunkcyjne, pieniądze w publicznej ochronie zdrowia są marnowane i generalnie wszystko to, co publiczne, jest nieudolne. A zatem jedyna szansa, by to poprawić, to zbiórki, zrzutki i filantropia. Im bardziej popularne jest to przekonanie, tym większa nieufność do państwa, systemu składkowego, podatkowego i działania publicznych instytucji, więc tym mniejsze wpływy z tych podatków i składek oraz mniejsza chęć, by partycypować w publicznym systemie, choćby ochrony zdrowia, a więc tym większa potrzeba, by łatać istniejące w nim dziury z zrzutkami, charytatywą, filantropią i akcjami takimi jak WOŚP. Właśnie, koło się domyka.
Ten trzeci argument, czy pół argumentu, to taki trochę argument zlansowania się, że to jest wielkie targowisko próżności, że wielkie gwiazdy muzyki, czy aktorzy, czy dziennikarze lansują się przy okazji Wielkiej Orkiestry i to w rozumieniu redaktora Dymka jest złe.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy staje się w coraz to większym stopniu akcją od bogatych dla bogatych. To znaczy, że w czasie jej trwania można sobie wylicytować bardzo luksusowe fanty, zagraniczne wycieczki albo okazję do spędzenia czasu z podobnymi sobie celebrytami, ludźmi mediów czy politykami. Co więcej, akcja ta pozwala także zamożnym ludziom kupić sobie bardzo dużo czasu antenowego, uwagi, respektu i, jak już mówiłem kilka minut temu, wyprać wizerunek. Czasami za kwoty naprawdę nieproporcjonalnie do tego małe.
Pozwólcie, że odniosę się do tych wszystkich trzech argumentów. Myślą przewodnią mojego komentarza jest to, że moim zdaniem one nie są racjonalne, są ideologiczne. Ja obserwuję to, co mówi Lewica od wielu, wielu lat na temat WOŚP-u. Sprawdziłem także to, co rok temu mówił kolega Dymek w swoim programie, w swoim podcaście i wydaje mi się, że tam istnieje wiele założeń ideologicznych, które trochę zaciemniają czyste myślenie i do tej ideologii wrócę na koniec. Pierwszy argument. Jak to jest z tym WOŚP-em? Dużo zbiera czy mało zbiera? Do czego to w ogóle mamy porównywać? W swoim programie pan redaktor mówi, nie zbiera prawie nic, zbiera bardzo mało. Dlatego, że jeżeli porówna się to, co zbiera WOŚP z wielkim budżetem Narodowego Funduszu Zdrowia, to to jest właśnie kropla w morzu potrzeb. To porównanie wygląda mniej więcej tak, że WOŚP w tamtym roku zebrał 280 milionów złotych, a budżet NFZ-u to 200 miliardów. I tutaj dosyć efektownie pan redaktor mówi, to mniej więcej tak, jak gdyby ten WOŚP wyręczył wielki system polskiej ochrony zdrowia 8 godzinami pracy, czyli to co robi WOŚP, mniej więcej to odpowiada 8 godzinom pracy. Słuchajcie, to jest manipulacja. To jest porównywanie jabłek z pomarańczami. Pozwólcie, że wam to wytłumaczę, dlaczego tak właśnie jest. Otóż, jak wiecie, WOŚP zbiera na sprzęt medyczny.
NFZ, Narodowy Fundusz Zdrowia, jest płatnikiem, który płaci za świadczenia medyczne. Najlepiej wyobrazić sobie to mniej więcej tak, jak gdyby NFZ był kimś, kto na przykład płaci za usługę przewożenia pasażerów, na przykład dzieci do szkoły. On płaci komuś, kto podstawia swój samochód. Ten samochód musi spełniać oczywiście pewnego rodzaju warunki. Musi być po przeglądzie, musi mieć hamulce, musi mieć pasy bezpieczeństwa, ale nie musi być najbardziej nowoczesny. Ważne, żeby spełniał średnie czy nawet minimalne warunki i wtedy za przewożenie płaci się. Płaci się za pracę, płaci się za amortyzację, płaci się za paliwo. Jak to przeniesiecie sobie na zdrowie, to mniej więcej tak samo robi NFZ. NFZ mówi: szpitalu, przyjdź tutaj jako świadczeniodawcą i pokaż mi, że ty masz sprzęt, którym możesz wykonywać usługi, na przykład leczyć ludzi, robić operacje. Ja za to ci zapłacę całościowo. Ale oprócz tego, że za to ci zapłacę, ja jako NFZ płacę za całą masę innych rzeczy. Na przykład płacę za leki refundowane, czyli za te leki, które na recepcie dostajecie i kupujecie w aptece, a także za wszystkie leki, które są stosowane w szpitalach. NFZ płaci za programy lekowe zwalczania bardzo poważnych chorób, czyli chorób onkologicznych. Płaci za programy profilaktyczne, czyli jest wielkim płatnikiem, ale nie jest kimś, kto przede wszystkim finansuje sprzęt. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy finansuje sprzęt, czyli trochę tak się zachowuje, jak gdyby tym świadczeniodawcom, którzy przyjeżdżają swoim starym samochodem, sprawnym, ale starym, niewygodnym, mówiła: zobacz, tutaj masz nowszy, którym możesz wozić tych swoich pasażerów. Tylko że w przypadku WOŚP-u nie o samochód chodzi, ale na przykład o inkubator, w którym wasze dzieci, jeżeli będą miały pecha urodzić się wcześniakami, będą miały większą szansę przeżycia. Tak jak człowiek jadący nowoczesnym samochodem ma nie tylko wygodniej, ale po prostu ma bezpieczniej i w przypadku wypadku może mieć większe szanse na przeżycie, tak samo wasz wcześniaczek, który jest położony w nowoczesnym inkubatorze, ma większe szanse. NFZ nie wymaga, żeby ten inkubator był najnowocześniejszy. Ma spełniać pewne warunki, ma mieć odpowiednie oznaczenia, atesty, ale nie musi być najnowocześniejszy. To samo dotyczy tomografu. To jest ważna robota, dlatego że to nie NFZ jest odpowiedzialny za kupowanie sprzętu. On pewne pieniądze wydaje, ale tak naprawdę robią to starości czy starostwa, które najczęściej w Polsce powiatowe szpitale prowadzą. Robi to Ministerstwo Zdrowia, robią to różnego rodzaju instytucje publiczne. I jeżeli porównacie to, co robi WOŚP, z tym, co rzeczywiście w Polsce publicznie wydaje się na sprzęt, to to już nie jest porównanie 280 milionów do 200 miliardów, ale mniej więcej porównanie 280 milionów do trochę więcej niż 2 miliardów złotych, bo tyle się wydaje na sprzęt. Oczywiście na zdrowie o wiele więcej, ale na operacje, na wynagrodzenia, na całkiem inne rzeczy niż ten sprzęt. Więc jeżeli tak na to popatrzycie, to okazuje się, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy finansuje między 11 a 15% wydatków na sprzęt, jeżeli porównacie jabłka z jabłkami, a nie jabłka z pomarańczami.
To nie jest 8 godzin, jak mówi redaktor Dymek, pracy systemu. To jest ponad miesiąc, nieraz w przypadku 2 miesiące, w których może ten system zająć się czymś innym. W związku z tym może skończylibyśmy z porównywaniem czegoś, co jest nieporównywalne i zaczęlibyśmy porównywać coś, co rzeczywiście ma znaczenie. To pokazuje, że wkład Wielkiej Orkiestry jest istotny. Pytanie, czy on musi taki być i czy państwo nie mogłoby sobie radzić bez niej. I to jest drugi argument redaktora Dymka, który mówi mniej więcej tak. To jest pewna iluzja, że jeżeli my damy na orkiestrę i orkiestra będzie działała i będzie zbierała coraz więcej i będzie pobijała następne rekordy, no to właściwie zrobiliśmy co trzeba, jeżeli chodzi o stan polskiego systemu ochrony zdrowia. Oczywiście nie zrobiliśmy. On jest w zapaści, ten system, ale fałszywy moim zdaniem jest argument, który mówi, że to Wielka Orkiestra jest za to winna. Nie, winne jest za to zaniedbanie i to, że nie ma reform. I tutaj zaczyna się trochę ideologii, jak sądzę, w tym rozumowaniu pana redaktora Dymka, bo on mówi mniej więcej tak. To nie prywatna fundacja powinna cokolwiek tutaj robić. Prywatne inicjatywy są trochę bez sensu, to silne państwo, opiekuńcze państwo powinno działać. Słuchajcie, ja nie kupuję tego argumentu. Ja uważam, że ludzie, którzy się organizują i coś wspólnie robią, trzeba ich popierać. I nie kupuję tego argumentu, że mamy poczucie wyręczania i w związku z tym usypia się nasze poczucie tego, że coś trzeba robić, bo gdybym musiał przyjąć ten argument, gdybym miał myśleć tak, jak myśli redaktor Dymek, to właściwie musiałbym powiedzieć, słuchajcie, no nie ma sensu na przykład organizować z dziećmi akcji sadzenia drzewek. Dlaczego? Dlatego, że to wyręcza lasy państwowe. I to usypia nasze przekonanie co do tego, że lasy państwowe, czyli państwo, powinny tutaj lepiej działać. Poza tym, czym jest wartość nędznej sadzonki, jeżeli ją porównacie z 12-miliardowym, bo taki jest, budżetem lasów państwowych? Co więcej, właściwie według tego myślenia o orkiestrze, które prezentuje redaktor Dymek, należałoby powiedzieć, że no nie wolno sobie kupić dodatkowej gaśnicy do domu, no bo to usypia straż pożarną i to powoduje, że się ją w pewnym sensie wyręcza. I znowu, gaśnica kosztuje nędzne 200 zł, a budżet straży pożarnej to 5 miliardów, w związku z tym nie ma to w ogóle żadnego znaczenia. To jest fałszywe myślenie. Nie przeprowadzajcie także babci przez ulicę, jeżeli tego potrzebuje, bo wyręczacie policję i służby społeczne. To także może usypiać. Oczywiście kpię sobie trochę z tego, ale do tego to prowadzi. Jeżeli ktoś ma poglądy lewicowe i uważa, że wszystko powinno robić państwo, to zawsze uzna działanie prywatne, to znaczy takie, kiedy ludzie się jednoczą, kiedy coś wspólnie robią, za zagrożenie. Jednocześnie, jak mówię, ja prześledziłem trochę te opinie, które prezentuje redaktor Dymek na temat Polskiej Służby Zdrowia i mimo że on mówi, że powinniśmy żądać systemowych rozwiązań, to chyba znowu ideologia trochę uniemożliwia mu żądanie tych rozwiązań. Mianowicie on mówi, trzeba dolać pieniędzy, musi być więcej pieniędzy, trzeba zwiększyć procent PKB, który jest na zdrowie przekazywany. Oczywiście to jest jakiś pomysł, ale stare powiedzenie mówi, że jak dolejecie wody do dziurawego wiadra, to niestety niewiele to pomoże. Ten system jest chory, ten system nie działa tak jak trzeba. Za chwilę on się rozwali, dlatego że moje pokolenie wyżu demograficznego dojdzie do momentu, kiedy będzie musiało coraz częściej korzystać z opieki zdrowotnej. A ci, którzy będą mieli na to pracować, ich będzie o wiele mniej. Jeżeli nie da się wprowadzić do tej reformy pewnych elementów partnerstwa publiczno-prywatnego, pewnego rodzaju elementów prywatnych, takich jak na przykład prywatne ubezpieczenia zdrowotne, po to, żeby pieniądze wyciągane przez nas z kieszeni, które wydajemy w ogromnych ilościach, były racjonalizowane przez kogoś, przez pośrednika, który je weźmie jako składkę i zapłaci tylko za rzeczy potrzebne, tylko za badania potrzebne, to my zginiemy. Jeżeli nie będziemy mieli pomysłu, jak oddłużyć szpitale, ażeby umożliwić im także nie kontraktowanie tylko publiczne z Narodowym Funduszem Zdrowia, ale także z innymi podmiotami, a więc jak nie wprowadzimy konkurencji płatników, bo NFZ ma monopol obecnie, a myślę, że nie muszę w tym towarzystwie przekonywać, że monopole są po prostu złe. Jeżeli tego nie zrobimy, to rzeczywiście rozbijemy się o wielką demograficzną ścianę. No ale redaktor Dymek nie może tego powiedzieć. Rok temu mówił o tym, że WOŚP jest zły i że filantropia Polski nie naprawi. Taki był tytuł tego programu. Dzisiaj właściwie już sugeruje, że WOŚP to wstyd, a nie ma tam propozycji reformy. Dajcie pieniądze, dajcie pieniądze, dajcie pieniądze. To nie pomoże. To nigdy nie pomaga, jeżeli systemu się nie zreformuje. A tutaj na przeszkodzie stoi ideologia, bo trzeba by było przyjąć, że trzeba wpuścić do przedsiębiorstwa państwowego, jakim jest nasz system ochrony zdrowia, pewne elementy prywatne. Podkreślę, że nasza konstytucja i wyroki Trybunału Konstytucyjnego wyraźnie mówią, że nie możemy zrobić jednego. Nasza służba zdrowia nie może być w całości prywatna. Natomiast orzecznictwo i interpretacja artykułu 68 Konstytucji mówi, że proporcje pomiędzy tym, co jest publiczne, co jest prywatne, można ustalić tak, żeby było efektywnie. Bo najważniejsze jest to, żeby każdy miał prawo do ochrony zdrowia. A w Polsce najczęściej mamy prawo do tego, żeby umrzeć w kolejce. I tak na pewno być nie może i coś z tym trzeba zrobić. I wreszcie ten trzeci argument, czy półargument, bo on nie jest aż tak poważny, ale gdzieś tam się przebił, że oto mamy feerię próżności, targowisko, na którym aktorzy i celebryci się pokazują przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i że to nie ma sensu, że samorządy wydają pieniądze na tę promocję indywidualną. Lewica nie lubi indywidualności, to jest jasne, rozumiem także to. Natomiast dlaczego nie dostrzega się w tym pewnej rzeczy, która jest niezwykle istotna? Akcji edukacyjnej. Przecież każdy finał Wielkiej Orkiestry jest poświęcony jakiemuś zagadnieniu. Czy to kiedyś zaćmie, czy problemom noworodków, czy problemom onkologicznym, czy problemom osób starszych. Kiedy Polska może wspólnie usiąść i zastanowić się nad tym konkretnym problemem? Kiedy może tak dużo usłyszeć na temat badań profilaktycznych, na temat swojego własnego zdrowia? Przecież ci ludzie, którzy tam grają, występują, Oni niosą pewien przekaz, który jest bardzo istotny. Normalnie nie byłoby to możliwe. Chce wam się oglądać, naprawdę chce wam się oglądać takie słabe, najczęściej niestety słabe kampanie publiczne. Tutaj jest to zrobione z dynamizmem. Może ktoś tego nie lubić, nie musi tego oglądać, ale trzeba przyznać, że zasięg tej komunikacji jest bardzo szeroki. Czy więc jest taki problem rzeczywiście w tym, że my sobie raz w roku robimy potężną akcję edukacyjną, która mówi ludziom coś ważnego o zdrowiu i te gwiazdy biorą w tym udział, oczywiście zyskują, bo gwiazdy zawsze zyskują, ale jednak robią coś ważnego dla społeczeństwa. No i wreszcie przecież to jest coś, czego nam brakuje. Jest jakieś wspólne przedsięwzięcie, w którym uczestniczymy. Czy my na Boga musimy zawsze zniszczyć coś, co jest wspólne i dobre, dlatego że coś nam się w tym nie podoba? Czy tak musi być rzeczywiście, że wielka orkiestra, która robi dobrą robotę, pomaga ludziom, jest cała masa ludzi, którzy są wdzięczni za to, bo ich dzieci zostały uratowane przez to właśnie, co robi Wielka Orkiestra. Dlaczego i prawica, i lewica musi to dobro krytykować? Przypomina mi się stare powiedzenie, które jest wykorzystywane między innymi w granym w naszych kinach musicalu Wicked, powiedzenie Elfaby, zielonej czarownicy, która mówi: każdy dobry czyn zostanie ukarany. Tacy już jesteśmy. Tak myślę, że jeżeli ktoś robi dobro, to zamiast pochwalić, cieszyć się z tego, wolimy to skrytykować. Może dlatego, że wtedy my się trochę lepiej czujemy, bo pewnie mamy gdzieś tam w tyle głowy, każdy ma, że taki za dobry nie jest. Nie róbmy tego. Cieszmy się tym przedsięwzięciem. To jest istotna pomoc dla polskiego systemu ochrony zdrowia. Nie sądzę, że to wyręcza państwo i powoduje, że ono jest mniej czujne. Tak jak nie sądzę, że moje przeprowadzenie babci przez przejście dla pieszych usypia policję albo pomoc społeczną. I róbmy akcję, która jest akcją komunikacyjną na temat zdrowia, bo jak wiadomo, nie ma nic cenniejszego. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
STS Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Spotkaj się z ekipą Kanału Zero i gośćmi specjalnymi na Atlas Arenie w Łodzi. Rozmowy, zdjęcia, autografy i wiele, wiele więcej. Do zobaczenia. Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.